Cześć, z tej strony Pan Zieliński. Witam Was w pierwszym odcinku mojej nowej serii. Zdradziłem już, o czym będzie ta seria, teraz przydałoby się powiedzieć, co to jest w ogóle ukulele. Ukulele to jest taki mały instrument muzyczny, czterostrunowy, wyposażony w struny nylonowe, którego historia sięga początków dwudziestego wieku. Został spopularyzowany na Hawajach, a teraz można powiedzieć przeżywa drugą młodość. Nazwa ukulele znaczy tyle, co skacząca pchła. Dlaczego akurat ukulele? Ponieważ sam jestem muzykiem, a moim głównym instrumentem jest gitara basowa, no i struny głosowe. Jednak jak wiadomo, gitarę basową jest bardzo ciężko transportować, ponieważ jest duża i toporna, a ja z racji tego, że ostatnio dużo podróżowałem, potrzebowałem czegoś takiego właśnie mobilnego, dlatego wybrałem ukulele. Zresztą, jak tu nie kochać tego instrumentu, jeżeli wydaje takie dźwięki? Ktoś mógłby spytać, po co mi drugie ukulele, skoro mam już jedno? Otóż ukulele występuje w czterech rozmiarach. Od najmniejszego sopranowe, koncertowe, tenorowe i barytonowe. To, które mam, to sopran. Jest ono najmniejsze i jest dosyć ciche, a poza tym w tych najwyższych pozycjach tutaj jest bardzo mało miejsca na palce i ciężko cokolwiek złapać. Dlatego stwierdziłem, że zbuduję sobie ukulele tenorowe. Muszę też powiedzieć, że to nie będzie pierwszy mój tego typu projekt, ponieważ wcześniej, zajęło mi to dwa lata czasu, ale w końcu ją skończyłem, budowałem gitarę basową. Możecie ją zobaczyć tutaj. I z racji tego, że budowa instrumentu elektrycznego to jest, można powiedzieć, zaawansowane stolarstwo, chciałem spróbować czegoś trudniejszego, zbudować instrument akustyczny, dlatego właśnie wybrałem ukulele. Nowa seria nie znaczy tego, że przestanę wrzucać filmiki z mojej podstawowej serii Pana Zielińskiego, ponieważ one dalej będą pojawiać się na moim kanale. Ale dobra, co tu dużo gadać, zapraszam do warsztatu. Cześć, witam Was w moim warsztacie. To właśnie tutaj na tym stole będzie powstawało moje ukulele. Nie jest tu zbyt pięknie, ale rodzina wyrzuciła mnie z domu, żebym tam nie brudził. Ale to w sumie dobrze, bo tu mam swój cichy, spokojny zakątek, mogę bez problemu działać. To tak, może na początku z czego składa się takie ukulele? Wezmę moje stare dla przykładu. I tak, generalnie ukulele składa się z dwóch części. Z korpusu i z gryfu. Oba muszą być wykonane ze specjalnych gatunków drewna, tak żeby to wszystko jak najlepiej brzmiało.
Gryf, czyli ta część, musi być wykonana z takiego drewna, które wytrzyma napięcie strun. Struny ciągną w tę stronę, gryf musi się im przeciwstawić. Dlatego najczęściej stosowane gatunki to na przykład klon albo mahoń. Ja tutaj gryf w moim ukulele wykonam z mahoniu. Tu już mam przygotowany taki kawałek. Jest on posklejany. To będzie główka, jest ona odchylona od tutaj osi o około piętnaście stopni. Dlaczego piętnaście stopni? Nie wiem, ale po co jest odchylona? Po to, żeby naciągnąć struny, żeby to wszystko tutaj nie brzęczało, tylko dobrze grało. Tutaj będzie stopka, na razie nie wygląda to zbyt ładnie, ale w ciągu najbliższych dni postaram się to wszystko zrobić. Tu już mam mniej więcej odrysowany kształt szyjki i to będzie trzeba wyfrezować i później yy, wyszlifować. Drugi element, pudło rezonansowe, czyli tutaj to duże z otworem w środku, jest po to, żeby gitara grała głośno. Struny poprzez mostek przekazują na płytę wierzchnią swoje drgania i ona ma tak drgać, żeby to zagrało jak najlepiej, jak najgłośniej. Płyta wierzchnia musi być wykonana z materiału, który jest jednocześnie wytrzymały i lekki, żeby łatwo można było go wprowadzać w drgania. Dlatego w instrumentach takich akustycznych, jak na przykład gitary czy ukulele, ta płyta wierzchnia jest wykonana naj-, najczęściej z cedru albo ze świerku, ponieważ te dwa rodzaje drewna są jednocześnie lekkie i wytrzymałe. Ja tutaj moją płytę wierzchnią wykonam ze świerku. Tu już mam przygotowaną płytę. Będzie odrysowany kształt i wycięty. Jest ona dosyć wytrzymała, lekka, coś tam nawet gra. Natomiast boki i tył korpusu muszą być wykonane z takiego drewna, które jest twarde i sztywne. Ja moje wykonam z drewna merbau. To jest gatunek afrykański. Jest on bardzo ładny, bo taki właśnie ma czekoladowy kolor. No i wytrzymały. To jest najważniejsze. Również podstrunnica i mostek będą z tego samego drewna, ponieważ ono ze względu na swoją twardość również nada się do tych rzeczy. Co przyda się do budowy ukulele? Po pierwsze, najważniejsze jest nasze bezpieczeństwo. Do tego ja tu mam okulary ochronne i rękawice, przez które nic mi się nie stanie. Później ważny jest też plan działania. Jeden mam na ścianie, drugi w nieco lepszym stanie mam tutaj wydrukowany. Jest on wydrukowany i sklejony. Przedstawia wymiary finalnego ukulele, przez co na różnych etapach produkcji będę mógł sprawdzać, czy jest na pewno wszystko dobrze.
Oczywiście przyda się też linijka, długopis, notes. Oprócz tego będę pracować na podstawowych narzędziach takich jak dłuta, różnego rodzaju tarniki, papier ścierny, czy też szlifierki, frezarki, piły i tak dalej. Część tych narzędzi musiałem wykonać sam. Pierwszym z nich jest taki wzornik korpusu. Jest on wykonany ze sklejki, przez co jest wytrzymały. No i tutaj przedstawia wymiary jeden do jeden korpusu. Również wykonałem wzorniki w nieco takich większych, grubszych wersjach z płyty piórowej. To na pewno mi się przyda. Kolejne narzędzie to taka obejma wykonana również z płyty piórowej. W środku ma idealny kształt korpusu mojego przyszłego ukulele. Jest ona skręcana na śruby, przez co jak będę właśnie montował cały korpus, ona przyda mi się, żeby to wszystko ścisnąć i żeby dobrze się skleiło. Materiał, z którego będę wykonywał gryf, zrobiłem już wcześniej. Największy problem był z odcięciem tego kawałka drewna pod kątem piętnastu stopni. Z tego będzie wykonywana główka. Do tego zadania posłużyło mi takie narzędzie, które stworzyłem. Jest ono zrobione ze sklejki oraz płyty biurowej. Tutaj właśnie mamy idealnie te piętnaście stopni. Tutaj mamy otwór na ostrze piły. I właśnie w ten sposób przyczepiłem ten gryf i przepuściłem przez piłę. Przez co to wszystko dobrze mi się ucięło i później mogłem to bez problemu skleić. I ostatnim jak dotąd wykonanym przeze mnie narzędziem jest taka maszyna do gięcia boków, ponieważ tutaj te boki ukulele muszą mieć odpowiedni kształt, a samo drewno nie wygina się zbyt dobrze. Dlatego trzeba to zrobić na gorąco. Musi się wygiąć pod wpływem pary wodnej. Ja tutaj zrobiłem coś takiego. Tutaj właśnie mamy kształt mojego ukulele. W środku siedzą trzy y, mocne żarówki. Są po to, żeby podgrzewały powietrze i w momencie, kiedy to drewno będzie tutaj, w tym miejscu, ono będzie trochę mokre, wilgotne. Kiedy zostanie podgrzane, uwolni się z niego para wodna i będzie można je wygiąć w odpowiedni kształt. Jak więc widać, jestem już przygotowany do budowy mojego ukulele. Krokiem pierwszym będzie wykonanie gryfu z tego tutaj kawałka, ale to w przyszłym odcinku, na który bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli chcesz być na bieżąco z tą serią i moim kanałem, wciśnij subskrybuj, a jeżeli Ci się podobało i chcesz jakoś mnie zachęcić do dalszych działań, po prostu zostaw łapkę w górę. W takim razie to wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Cześć!